I po meczu. Po bardzo ciekawie zapowiadającym się meczu Ligi Mistrzów. 17 lutego zaczęła się faza pucharowa Champions League. W 1/8 finału drużyna PSG grała z drużyną Chelsea. Pod koniec odcinka przekonacie się, jak zdobyć autograf angielskiego bramkarza Manchesteru City Joe Harta, i to jeszcze z dedykacją. Był to dobry mecz. Drużyna PSG przeważała, stwarzała sobie dużo sytuacji bramkowych, a Chelsea w spotkaniu oddała zaledwie dwa strzały, w tym jeden celny. I ten strzał celny był zamieniony na bramkę. Drużyna PSG nie zdołała wygrać. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-1. Dla PSG gola strzelił Cavani, a dla Chelsea Iwanowicz. Warto zwrócić uwagę na akcję tego właśnie zawodnika Chelsea. Terry dośrodkował. Cahill w powietrzu podał piłkę piętą do Iwanowicza, który głową skierował piłkę do siatki. Gol! Cóż za akcja! I to jeszcze przy udziale trzech obrońców. Bohaterem spotkania, jednocześnie zdobywcą złotej piłki za ten mecz został bramkarz Chelsea Thibaut Courtois, który fantastycznie bronił strzałów piłkarzy PSG. Gdyby nie jego interwencje, PSG wygrałoby to spotkanie. Rewanżowe spotkanie w Londynie odbędzie się 11 marca. Piłkarze drużyny PSG czują zapewne niedosyt, że nie udało im się wygrać u siebie. Dlatego ten wynik sprzyja Londyńczykom. Oj, będzie się działo w rewanżu. Przejdę teraz do autografu. Napisał mi tu Joe Hart, tu Wojtek, czyli dla Wojtka best wishes, najlepsze pozdrowienia. No i bardzo się ucieszyłem z tego właśnie. Aby otrzymać jego autograf, należy wysłać list, kopertę zwrotną, którą wkładamy do listu i międzynarodowy znaczek IRC, którego kupimy na poczcie. Kosztuje on około 5 zł. Adres znajdziecie pod filmikiem, więc zachęcam, życzę powodzenia i do następnego meczu.